W szczecineckim P K S-ie źle się dzieje, tak twierdzą związkowcy, którzy spotkali się ze starostą. Rzeczywiście P K S przeżywa trudne chwile. Starosta zapowiada, że do firmy już nie będzie dopłacał. Oznacza to konieczność dalszego cięcia kosztów, czyli likwidacji nierentownych linii.
To spotkanie trwało ponad trzy godziny, prawie cztery godziny, a zatem spróbowaliśmy no, w jakiś sposób dyskutować, mówić o tym, jakie są zagrożenia, teraz jakie są perspektywy. I nie należy ukrywać, że spółka już w grudniu zaproponowała nam plan rzeczowo-finansowy, z którego wynikało, że byłaby strata prawie osiemset tysięcy złotych w tej działalności podstawowej. Wprawdzie gdyby zbyto dworzec P K S, to ten, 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 ta strata przemieniłaby się w, w zysk rzędu miliona złotych, ale to jest tylko okazjonalne, no bo sprzedamy dworzec P K S i już później nic nie będzie do zbycia. Więc i Zarząd Powiatu Szczecineckiego i, i Rada Nadzorcza odrzuciły ten plan finansowy, zobowiązując prezesa zarządu spółki do przygotowania nowego planu, który opierałby się na takim działaniu zwiększającym dochody i zmniejszającym wydatki. W konsekwencji został przedłożony przez panią prezes nowy plan rzeczowo-finansowy, który zakłada już stratę rzędu trzydziestu trzech tysięcy złotych, więc to nie jest jakaś tam um, um, ogromna strata. Ta, ta, ten plan rzeczowo-finansowy został zatwierdzony przez Radę Nadzorczą, ale konsekwencją tego planu są pewne obostrzenia wynikające z takiego rygoru finansowego, zarówno jeżeli chodzi o kwestie dotyczące analizy przychodów związanych z trasami, część tras jest likwidowanych, ale z rygoru finansowego dotyczącego również tego, co jest związane z zwykłymi wydatkami na remonty, na funkcjonowanie, no i to pracownikom w jakiś sposób się nie podoba. Ustaliliśmy z panią prezes z zarządu spółki, że Rada Powiatu, Zarząd Powiatu rozpatrzy możliwość udzielenia spółce P K S Szczecinek pożyczki. Między innymi to przedstawimy na tym spotkaniu ze związkami zawodowymi. Już w, tej, w tym zakresie przyjęliśmy pewne procedowanie. W tym tygodniu Zarząd Powiatu przyjął projekt uchwały o zmianie uchwały budżetowej powiatu szczecineckiego i, i w, na najbliższej sesji zostanie zaproponowana taka uchwała, w której udzielimy pożyczki dla spółki P K S Szczecinek w wysokości pięciuset tysięcy złotych na poprawę płynności finansowej.
Więcej na ten temat w dzisiejszym programie samorządowym starostwa. Obie szczecineckie biblioteki przychodzą, przechodzą proces cyfryzacji. Oznacza to, że już wkrótce ruszy elektroniczny system wypożyczania książek. Czytelnicy już teraz mogą się zapoznać z zaproponowaną przez szczecineckich bibliotekoznawców specjalną stroną internetową w w w kropka szczecinek kropka e myślnik biblioteka kropka net, która przekierowywać będzie do elektronicznej bazy zbiorów. Na razie muszą uzbroić się w cierpliwość i poczekać na otwarcie bibliotek po zakończeniu operacji.
Wprowadzamy nowy system.
System katalogowania książek, obsługi czytelnika, który ułatwi nam życie i czytelnikom również w przyszłości, dzięki któremu będzie można przejrzeć katalog książkowy u siebie w domu, na swoim własnym komputerze, wybrać sobie odpowiednią pozycję, zarezerwować ją lub zamówić. W momencie, gdy będzie ona niedostępna, gdy wróci do nas do biblioteki, czytelnik dostanie informację es em esem i na swojego maila, że książka już jest przygotowana i dostępna dla niego, czeka na niego w bibliotece. Będzie można również poczytać na tej stronie o tym, co się dzieje w bibliotece, o ewentualnych takich sytuacjach, jak mamy teraz, że biblioteka na przykład jest nieczynna, z jakiego powodu i do kiedy, żeby też czytelnicy nie musieli chodzić na darmo. I będą mieli również czytelnicy swoje karty elektroniczne, które dostaną tutaj u nas na miejscu, dzięki którym będzie też przyspieszone ułatwianie wypożyczania książek.
No ale w taki tradycyjny sposób książkę będzie można no, w bibliotece normalnie wypożyczyć, tak jak dotychczas.
Oczywiście mm, biblioteka będzie otwarta normalnie. My jesteśmy tutaj do Państwa dyspozycji. Można przyjść i, i poprzeglądać sobie katalog kartkowy, można również pochodzić między regałami, wybrać sobie książkę, można również poprosić o pomoc którąś z nas, na pewno chętnie takiej pomocy udzielimy.
Do kiedy te biblioteki będą nieczynne?
Biblioteka przy ulicy Wyszyńskiego będzie nieczynna do czwartego marca włącznie, a biblioteka przy ulicy Jeziornej do ósmego marca.
Ale oprócz wypożyczania książek w bibliotece można tutaj również co jakiś czas przyjść i spotkać ciekawych ludzi. Organizujecie tutaj spotkania z autorami książek, z pisarzami, z poetami.
Oczywiście najbliższe takie spotkanie odbędzie się szóstego marca o godzinie szesnastej trzydzieści w bibliotece przy ulicy Wyszyńskiego. Spotkanie z Kajetanem Rajskim, który napisał książkę pod tytułem Wilczęta, czyli rozmowy z dziećmi żołnierzy wyklętych. Myślę, że jest to ciekawy temat i, i Państwo przyjdą do nas na to spotkanie, będą mieli Państwo mnóstwo pytań do autora. Z tego co wiem, już przygotowana jest druga część tej książki, więc na pewno będzie dużo opowieści, w jaki sposób zebrał materiał i same, same ciekawe e, tematy zostaną poruszone na tym spotkaniu. Kolejnym spotkaniem, jakie planujemy, też na początku marca, najprawdopodobniej, nie podam Państwu terminu, ponieważ jeszcze trwają rozmowy z autorem, jest to spotkanie z Piotrem Rozmusem, naszym szczecineckim pisarzem, którego książka właśnie ukazała się pod tytułem Kompleks Boga. Pierwszą książkę jego wszyscy pamiętamy pod tytułem Bestia. Cieszyła się dużym zainteresowaniem, więc mam nadzieję, że i na to spotkanie również Państwo chętnie do nas przyjdą.
Poza tym chciałabym jeszcze zareklamować również bibliotekę. Tak jak pan powiedział, nie tylko wypożyczanie książek. Mamy również dużo dostępnych stanowisk komputerowych dla mieszkańców naszego miasta. Mamy również tablety, które wypożyczamy na miejscu. Mamy również stół multimedialny, z którego można skorzystać. Zapraszam tutaj. Myślę, że głównie młodzież będą tym zainteresowani jako taką naszą nowinką. No i do odwiedzin w bibliotece zachęcamy i zapraszamy.
Kilka miesięcy temu uczniowie społecznego gimnazjum nawiązali współpracę z uczniami i nauczycielami hiszpańskiej szkoły znajdującej się w miejscowości Bera w kraju Basków. W ten sposób powstał projekt dwa tysiące dwieście kilometrów, czy to naprawdę tak dużo, który zakładał wzajemne poznanie się, prezentację kultury, tradycji i obyczajów. W ramach działań związanych z projektem duża grupa uczniów społecznego gimnazjum gościła u swoich baskijskich kolegów, zwiedzając region, poznając bliżej środowisko i kulturę Bery i okolic. Polscy uczniowie mieli okazję uczestniczyć w barwnych obchodach baskijskiego karnawału. Młodzież odwiedziła Pampelunę, San Sebastian, okoliczne miejscowości i ich najciekawsze miejsca. O odwiedzinach polskich uczniów wielokrotnie informowała hiszpańska prasa i media. Stało się to ważnym wydarzeniem w regionie. W czasie podróży młodzież zwiedziła też Paryż i Amsterdam, poznając bliżej te europejskie stolice. W ramach projektu uczniowie z Bery odwiedzą Szczecinek pod koniec marca. Niezwykłe dźwięki muzyki żydowskiej, bałkańskiej i romskiej rozbrzmiewały w czwartkowy wieczór w Zamku Książąt Pomorskich. A wszystko to za sprawą koncertu krakowskiej grupy Legend of Kazimierz, która już od pierwszego utworu oczarowała szczecinecką publiczność. W muzyce granej przez zespół nuta nostalgii mieszała się ze spontaniczną radością, tworząc jedyną w swoim rodzaju niezapomnianą folkową mieszankę. Koncert z licznymi bisami trwał prawie dwie godziny, a zakończyła go długa owacja na stojąco, którą zachwyceni słuchacze dziękowali artystom za ten naprawdę magiczny wieczór.
Wśród jedenastu gazel biznesu ze Szczecinka po raz kolejny znalazło się P W I K z najwyższą pozycją wśród firm wodociągowych w województwie zachodniopomorskim. W Szczecinie odbyła się uroczysta gala, podczas której został wręczony certyfikat przynależności P W I K, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Szczecinku, do elitarnego grona, grona najdynamiczniej rozwijających się firm w Polsce. Gazele biznesu to ranking pozwalający wyróżnić małe i średnie firmy, które charakteryzują się dynamicznym rozwojem. Na nadzwyczajnej sesji w miniony poniedziałek obradowała Rada Gminy Szczecinek. Podczas sesji wójt gminy chciał uzyskać zgodę radnych na wstrzymanie rozbudowy oczyszczalni ścieków w Turowie. Tak się nie stało. Radni nie poparli jego wniosku.
Propozycja oczywiście została odrzucona. Jesteśmy w tej chwili na etapie początkowym, jeśli chodzi o przebudowę z rozbudową oczyszczalni ścieków w Turowie. Jest to inwestycja dość kosztochłonna. Realizacja tej inwestycji będzie przebiegała z wykorzystaniem pożyczek i środków własnych gminy Szczecinek. Czas realizacji kończy się w pierwszym kwartale dwa tysiące szesnastego roku. Jest to inwestycja, która jest w pewien sposób przewymiarowana na potrzeby tego obszaru, który ma obsługiwać, dlatego też będą dość wysokie koszty eksploatacji tego, tej instalacji. Po przeanalizowaniu wszystkich za i przeciw wyszły nam z kalkulacji oszczędności rzędu dwóch i pół miliona złotych, w, gdybyśmy nie budowali tej oczyszczalni ścieków, a zastosowali inną formę gospodarowania ściekami na tym terenie. Dodatkowa informacja jest taka, że e, jesteśmy zmuszeni do wycofania się z aglomeracji Turowo. Jest to, są przepisy, które z dyrektywy unijnej, które określają tak zwane aglomeracje, gdzie obszar, który obsługiwać ma oczyszczalnia w Turowie, nie mieści się w zakresie minimalnym aglomeracji, czyli nie ma odpowiedniej ilości mieszkańców na danym terenie i nie ma odpowiedniej ilości mieszkańców na kilometrze sieci.
To czyli co, te argumenty ekonomiczne nie przekonały radnych? Dlaczego, dlaczego tak się stało?
Czyli z tego, co się zorientowałem, radni mają Mają zdanie, które zresztą też zostało wypowiedziane na sesji, że lepiej mieć swoją oczyszczalnię i korzystać ze swoich możliwości technicznych związanych z oczyszczaniami ścieków, nie wykorzystywać, nie należy wykorzystywać sieci i instalacji, które są w tej chwili w spółce P W I K, której notabene gmina Szczecinek też jest udziałowcem, to może w mniejszym stopniu niż inne samorządy, bo pamiętacie Państwo, że gmina Szczecinek weszła tylko w wielkości jednej trzeciej powierzchni gminy do projektu Dorzecza Parsęty i dlatego też w otoczeniu miasta Szczecinka kilka miejscowości tylko jest przy, przyłączonych do oczyszczalni ścieków w Szczecinku.
Więcej na ten temat w programie samorządowym gminy Szczecinek w najbliższy poniedziałek oraz na stronie internetowej gminy. Depresja to choroba, która atakując podstępnie niszczy życie człowieka. Centrum Zdrowia Psychicznego Solution w związku z Międzynarodowym Dniem Walki z Depresją zaprasza na kolejny dzień otwartych drzwi dwudziestego trzeciego lutego.
Według Światowej Organizacji Zdrowia depresja jest jedną z najczęściej występujących chorób na świecie. O tyle jest to trudna choroba, że ciężko ją zdiagnozować. Wiele osób, które chorują na depresję, nie mają świadomości tego, że akurat ta choroba ich dotyczy. Często pod przykrywką objawów somatycznych, objawów kardiologicznych, dolegliwości bólowych kryje się depresja. Lekarze pierwszego kontaktu nie zawsze wiedzą, o co pytać pacjentów. Nigdy lub prawie nigdy nie pytają o emocje, jakie towarzyszą pacjentowi podczas do-, odczuwania dolegliwości bólowych. A może za tym wszystkim stać właśnie depresja. Depresja jest chorobą, która wkrada się w nasze życie bardzo powoli, ale bardzo mocno. W pewnych momentach może dojść do takiej sytuacji, że tracimy radość życia, tracimy zainteresowanie tym, co, co nas bawiło do tej pory. Mamy obniżony nastrój, jesteśmy przygnębieni, smutni, yy, mogą się pojawić również myśli samobójcze. dwudziestego trzeciego lutego obchodzimy Światowy Dzień Walki z Depresją. W tym też dniu Centrum Zdrowia Psychicznego Solution w Szczecinku będzie przyjmować w ramach dni otwartych. Będą to wizyty niepłatne. Każda osoba, która chce skorzystać z usług psychologa, psychoterapeuty, powinna do nas zadzwonić pod numer pięćset trzydzieści cztery dziewięćset siedem siedemset trzydzieści i zarejestrować sobie taką wizytę. Takie wizyty do niczego nie zobowiązują, może to być jednorazowe spotkanie, a na takim spotkaniu można zobaczyć, jak pracuje psycholog, psychoterapeuta, można się przyjrzeć swojemu stanowi emocjonalnemu, swojemu samopoczuciu, swojej psychice, czy faktycznie jest wszystko okej, czy może jednak trzeba coś poprawić, coś zmienić, nad czymś popracować.
Akcja związana z świadczeniem darmowych usług tego dnia jest szeroko propagowana nie tylko w naszym kraju, ale też i na całym świecie. I my jako Centrum Zdrowia Psychicznego Solution przyłączamy się do tej akcji i zapraszamy wszystkich chętnych do kontaktu.
Podajmy jeszcze adres.
dwudziestego ósmego lutego, trzy, pierwsze piętro, numer telefonu pięćset trzydzieści cztery dziewięćset siedem siedemset trzydzieści.
Bardzo udany cykl startów zawodników S T S Pomerania Szczecinek został uwieńczony sukcesami na Mistrzostwach Polski Juniorów, które odbyły się w lutym w Toruniu. Sezon halowy powoli się kończy, czas na podsumowania.
Startowaliśmy bardzo często w, te, w tym roku, ale i efekty tych startów są bardzo duże. Wszyscy zawodnicy poprawili znacznie rekordy życiowe. Ograniczyliśmy grupę, ponieważ niewystarczające środki finansowe nie pozwalają nam na to, żebyśmy jeździli z, z grupą taką, którą chcemy, tylko tyle, ile, ile pozwalają na, nam środki. Na przykład na, na Mistrzostwach Województwa Zachodniopomorskiego, które odbyły się dwa tygodnie temu, startowało siedmiu zawodników, a moglibyśmy zabrać siedemnastu czy osiemnastu, tak? E, niestety zostawiamy ich w domu, nie startują e, i powoli w ten sposób wykruszają się, ponieważ e, mamy tylko środki dla najlepszych i, i tych, którzy zdobywają e, laury na arenach krajowych i światowych. E, zakończyły się Mistrzostwa Polski, nie mówię tutaj o Mistrzostwach Województwa i powiem, że Wiktor Santkiewicz na sześćdziesiąt metrów przez płotki pobiegł wynik siedem osiemdziesiąt siedem, to jest dwie dziesiąte sekundy gorzej od rekordu Polski. Jest to w tej chwili najlepszy wynik w Europie i myślę, że jego start w Kolumbii na Mistrzostwach Świata w trzeciej dekadzie lipca będzie udany i zobaczymy tam finalistę, a może coś więcej. Tak, Oliwia Małkiewicz, która bardzo mocno poprawiła się również na sześćdziesiąt metrów przez płotki i pobiegła osiem siedemdziesiąt pięć, przegrywając o dwie tysięczne sekundy. To, to jest, tak się śmiejemy, o, o grubość stroju. Dwie tysięczne sekundy, całkiem nie, niewiele i, i Myślę, że ten wynik dał jej już możliwość startowania na Mistrzostwach Polski Seniorów. I ona ma dwie imprezy, na które podejrzewam, że pojedzie. Na Młodzieżowe Mistrzostwa, na Mistrzostwa Polski, yy, przepraszam, na Mistrzostwa Europy Juniorów lub na Młodzieżowe Mistrzostwa Europy. I, i zobaczymy, którą imprezę wybierzemy, ponieważ tutaj będzie startowała ze starszymi, dużo starszymi zawodniczkami.
Całe podsumowanie minionego sezonu w naszym dzisiejszym programie. siedemnastego lutego w Atlas Arenie w Łodzi odbyły się prestiżowe halowe zawody lekkoatletyczne Pedros Cup. Na starcie stanęły lekkoatletyczne gwiazdy z Polski i ze świata. Ich zmagania obserwował prezydent Bronisław Komorowski. Przed głową państwa zawodnicy starali się uzyskiwać jak najlepsze wyniki. Wśród rywalizujących biegaczy był zawodnik S T S Pomerania Szczecinek Jakub Iwniewicz.
Jak tam trafiłem, no startują zawsze najlepsi, czyli już muszę się wyróżniać tutaj w kraju, żeby pojechać na taki meeting, trzeba też mieć menadżera, no i, no i załatwiać taką imprezę. Co do samego startu, biegałem w serii z rekordzistą świata, Ariesem Merrittem. Emocje, bardzo, emocje niezłe, super, pełna hala, dużo kibiców, cała Atlas Arena wypełniona, lekki stres, no sama czołówka światowa. Bardzo fajne doświadczenie.
A jak wypadłeś w tych zawodach?
Byłem blisko rekordu życiowego, bo mój rekord w tej chwili wynosi osiem zero jeden, pobiegłem osiem zero dziewięć, ale szykuję się do niedzielnych halowych Mistrzostw Polski Seniorów i myślę, że tam będzie moja kumulacja formy, że tam szykujemy formę, że tam będzie ten wystrzał.
Gdzie odbędą się te mistrzostwa?
Mistrzostwa Polski halowe teraz odbędą się w Toruniu seniorów.
A opowiedz jeszcze o tym meetingu Pedros Cup. Jaka tam jest nawierzchnia, jak tam się biega, czy można porównać nawierzchnię z innymi halami, bo startowałeś i w Toruniu, tam jest również świetna hala lekkoatletyczna.
W Toruniu też jest Mondo, bo to jest nawierzchnia Mondo tartanowa, ale na Pedrosie były jeszcze dechy. Są pod tartanem jeszcze wykładane deski i pomaga to, troszkę odbija od kroku biegowego i myślę, że, że jest bieżnia szybsza. No na pewno też szybsza niż nasza szczecinecka.
Mhm. Jakie, jakie doświadczenia tam zdobyłeś? No mówisz, że startowałeś z najlepszymi. Jak oni biegają, czego można się od nich nauczyć?
Jak oni biegają? Przede wszystkim ciężej trenują i mają lepsze warunki do trenowania. Myślę, że jak na to, co my tutaj mamy, to osiągam bardzo dobre wyniki. I przede wszystkim, tak jak rozmawiałem, między innymi nawet z rekordzistą świata Arisem Merrittem, no to, no to jeżeli chcemy biegać tak jak oni, to musimy mieć przede wszystkim lepsze warunki do treningu i ciepło. Przede wszystkim ciepło, bo trenują cały rok w tam, między innymi w Stanach, gdzie tam mówił Aries, że w Phoenix jest ponad dwadzieścia stopni w tej chwili. No i
Czyli co, trzeba by było zmienić klimat, tak, żeby, żeby trenować?
Chyba tak, chyba tak. <laughs> I urodzić się w innym kolorze skóry.
No tak, oni mają jeszcze no, jakieś genetyczne uwarunkowania. Ciemnoskórzy biegacze biegają najszybciej. Powoli kończy się ten sezon halowy. Później wiosna. Jak będą wyglądały twoje przygotowania do, do sezonu letniego?
Tak, w lipcu mamy Mistrzostwa Młodzieżowe Europy, we wrześniu Młodzieżowe Mistrzostwa Polski. W międzyczasie jeszcze też w lipcu Mistrzostwa Polski Seniorów. No i to są takie trzy sztandarowe imprezy na ten rok.
Rozpoczyna się weekend i proszę posłuchać, mam dla Państwa kilka zaproszeń. W najbliższą sobotę w hali Ślusarnia o godzinie czternastej trzydzieści odbędzie się druga odsłona tegorocznego Grand Prix Szczecinka w tenisie stołowym. Organizatorzy zapraszają wszystkich chętnych do udziału w zawodach, nawet tych, którzy nie mogli wystartować w pierwszym turnieju, gdyż do końcowej punktacji zaliczane będą najlepsze wyniki z czterech startów. Zapisy bezpośrednio przed zawodami lub u sędziego. Kolejny mecz koszykówki w Lidze Juniorów pomiędzy Emet Basket Szczecinek, Gryf Goleniów odbędzie się w niedzielę w hali sportowej przy ulicy Jasnej, a początek tego spotkania o godzinie dwunastej. I to była już ostatnia informacja w aktualnościach, a za chwilę okruchy na niedzielę.